An elegant weapon for a more civilized.
W dziewięćset czterdziestym szóstym odcinku Elif dziewczynka w końcu pójdzie do szkoły. Będzie z tego powodu przeszczęśliwa.
Niestety jej mama Melek będzie musiała z godnością znosić krytykę Figen.
Ta wątpiąc w jej uczciwość, zacznie ją sprawdzać. Co wymyśli pani Figen? Zobacz streszczenie dziewięciuset czterdziestu sześciu odcinka serialu Elif.
Elif w dziewięćset pięćdziesiątym szóstym odcinku jest podekscytowana rozpoczęciem nauki w szkole.
Melek, Selin Sezgin, jest niezmiernie wdzięczna Asl za pomoc i wsparcie.
Kerem (Nevzat Can) ze względu na Hümeyrę (Berna Keskin) postanawia zrezygnować z wkroczenia do sektora tekstylnego.
Planuje zorganizować zebranie w holdingu i obwieścić pracownikom swoją decyzję.
Macide (Nur Gurkan) wspiera syna w trudnych chwilach, tymczasem Parla (Seyda Bayram) jest oburzona decyzją narzeczonego.
Kymet Ozlem Savas radzi jej, żeby okazywała jednak Keremowi wsparcie i zrozumienie.
Figen źle traktuje Melek. Ta jednak wie, że nie może stracić pracy, więc pokornie znosi obelgi.
Tymczasem Figen po rozmowie z przyjaciółką, która została okradziona, postanawia sprawdzić, czy Melek jest uczciwa.
Co wymyśliła kobieta, u której sprząta matka Elif?
Elif odcinek dziewięćset czterdziesty szósty w poniedziałek, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina czternastej w T V P jeden. Sprawdź program T V.